Serwus, tu HrabiaSmakula. Jeśli macie w lodówce ser camembert, a nie wiecie, co z nim zrobić, potrzebujecie jedynie dwóch jajek, przypraw i bułki tartej. Do jajek dajemy jedną łyżeczkę musztardy, czosnku granulowanego, słodkiej papryki, wędzonej papryki oraz pół łyżeczki pieprzu i soli. Ser kroimy w takie paseczki. Serki obtaczamy w jajku i w panierce dwukrotnie, czyli najpierw w jajku i w panierce i potem robimy to drugi raz. Jeśli chcecie otrzymywać takie przepisy, zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie w dzwoneczek obok. I dajcie też łapkę w górę. Kiedy tłuszcz zacznie skwierczeć, zaczynamy obsmażać, ale najlepiej zrobić to na średniej mocy palnika, przez co uzyskamy bardzo chrupiącą panierkę i taki fajnie roztopiony ser wewnątrz. Smażymy nie dłużej niż 2-3 minuty. W zupełności wystarczy, ale warto przypilnować, żeby tego nie zepsuć. Do takiego śniadanka najlepiej dodać jakąś konfiturę, wszystko jedno jaką. Ja osobiście polecam z żurawiny albo z wiśni. Przepyszne. Zobaczcie, jak wspaniale ser wycieka. Bardzo fajne danie, polecam. Będę się z Wami żegnał, także dzięki za Waszą obecność i do następnego razu. Rąsia, czołem!